Dzikieradio.pl.
Dzień dobry, z tej strony Andrzej, DzikieRadio, Powiatowe Radio Żywiec. Panie trenerze, bardzo panu gratuluję wygranej. Proszę w kilku zdaniach opisać to, co się działo na boisku.
No cóż, no myślę, że przede wszystkim dzisiaj wydarzenia na boisku determinowała pogoda, tak? W takim upale blisko 30 kilkustopniowym, no ciężko, ciężko, ciężko w ogóle wystać gdzieś tam, a nie mówiąc o graniu. No my mieliśmy takie założenie, żeby gdzieś tam spróbować się utrzymywać długo przy piłce, żeby gdzieś tam szukać swojego szczęścia po wymianie gdzieś tam kilku krótkich podań. No i dosyć długo nam się to udawało. Myślę, że pierwsza faza meczu, pierwsze 25-30 minut, no graliśmy fajnie, utrzymywaliśmy się przy piłce, przeciwnik nie stwarzał sobie praktycznie groźnych sytuacji poza stałymi fragmentami gry. No i gdzieś tam kilkakrotnie udało nam się zagrozić bramce Górala, czego konsekwencją był rzut karny, tak? Uważam, no, sędzia podyktował jak najbardziej słusznie, nie było wątpliwości co do tego, wykorzystany przez Marcina Sławę, tak?
Tak.
No i cóż, no, widać było w końcówce już pierwszej połowy, że gdzieś tam ten upał daje się we znaki. No, normalna sytuacja, że Góral po stracie bramki ruszył, to oczywista sprawa.
Tak.
Przy wyniku 1-0 jasna sprawa, że trzeba się starać ten wynik odwrócić. No do przerwy udało nam się ten wynik dowieść. Schodziliśmy do przerwy prowadząc jak najbardziej, wydaje mi się, zasłużenie, bo ta pierwsza połowa była, mi się wydaje, ciut lepsza w naszym wykonaniu i prowadziliśmy 1-0. Tak jak już wspomniałem, wydaje mi się, że zasłużenie. No cóż, druga połowa, powiem tak, no <laughs> Góral oczywiście no, cały czas dążył do wyrównania. Pojawili się na boisku młodzi zawodnicy, którzy no, na pewno zrobili różnicę. Wydaje mi się, że właśnie dużo zaczęło się dziać, że tak powiem, dobrego po stronie Górala, po naszej stronie troszkę mieliśmy problem, no bo no generalnie ci młodzi zawodnicy, którzy pojawili się na placu, rozruszali tą grę, no i było gorąco, tak, dosłownie i w przenośni.
Tak, dokładnie.
Czego brakło? Brakło ewidentnie po prostu, no brakło przede wszystkim sił w pewnym momencie, ale wydaje mi się, że tutaj kilkakrotnie groźnie wychodziliśmy z kontrami, no i niestety gdzieś tam, powiedzmy, gdybyśmy, jak to się mówi popularnie, ukuli tą bramkę na dwa.
Dzień dobry, z tej strony Andrzej, DzikieRadio, Powiatowe Radio Żywiec. Panie trenerze, proszę opisać kilkoma zdaniami to, co się działo na boisku.
No, jeśli chodzi o całokształt meczu, to uważam, że byliśmy drużyną lepszą, mieliśmy więcej sytuacji takich nawet klarownych. Niestety nie udało się jej wykorzystać, słaba skuteczność w tym spotkaniu i znów niestety mamy takiego pecha, że tracimy bramkę po rzucie wolnym w ostatniej minucie, no ale no cóż, taka jest piłka nożna, musimy pracować dalej i robić dalej swoje.
Dokładnie. Dokładnie. Dziękuję.
Dziękuję.